W Bolesławieckiej Spartakiadzie Przedszkolaków dwa tysiące piętnaście wystąpiło trzynaście przedszkoli, po czternastu uczestników w każdym przedszkolu. Był to finał eliminacji, który był rozegrany wcześniej w przedszkolach, więc to była reprezentacja z całego przedszkola, która w naszej dzisiejszej Bolesławieckiej Spartakiadzie brała udział i zajmowała poszczególne miejsca.
Chcemy, żeby dzieci się integrowały poprzez zabawę, poprzez sport. Spotykamy się tutaj w Bolesławieckiej Jedynce, w naszej pięknej sali miejskiej. No i widzę, że dzieci rywalizowały ze sobą bardzo z wielkim animuszem, zapałem. Wiele było tutaj emocji, natomiast pamiętamy o tym, że najważniejsze jest, aby te dzieci doskonale się bawiły, bo jest to działanie o charakterze profilaktycznym.
Wspólnie z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji Futbol Akademii Bolesławiec współorganizuje Bolesławiecką Spartakiadę Przedszkolaków. Cieszymy się, że możemy zaprezentować piłkarskie tory przeszkód podczas całej imprezy. Z tego co widać, poziom naszych przedszkolaków wcale nie jest niski, jeśli chodzi o ruch, bo miałem różne sygnały, że tory przeszkód piłkarskie mogą być za trudne dla maluszków, ale cztero-pięciolatki świetnie sobie z tym poradzili.
Oprócz tego ducha rywalizacji dzieci też mają pewność, że ten ich wysiłek sportowy nie poszedł na marne i każde z nich zostanie uhonorowane. Oczywiście chciałem podziękować przy tej okazji naszemu Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji za kultywowanie tej pięknej tradycji.
Pierwsze, drugie i trzecie miejsce każdy uczestnik dostaje medal, puchar i dyplom. Pozostałe drużyny dostają medale i dyplomy za udział. Natomiast wszystkie dzieci dostają takie same puzzle, czyli taka nagroda pocieszenia.
Korzystając z okazji, że w dniu dzisiejszym jest z nami również maskotka Futbol Akademii, czyli Julek, Król Julek, Julian, Julek piłkarz w zasadzie, również mamy przygotowany poczęstunek w postaci wspaniałych jabłuszek dla każdego przedszkolaka jako symbol.
Życzę sobie i wszystkim, ażeby z tych młodych sportowców wyłonił się, mam nadzieję, może kiedyś jakiś mistrz olimpijski. Bardzo byłoby fajnie, gdyby w Bolesławcu, w naszym Bolesławcu zrodził się taki talent. A na pewno ich nam nie brakuje.